Siemaneczko widzowie, w ten piękny czwartkowy? Czwartkowy dzień? Zaraz sprawdzimy. Tak. Witam serdecznie w ten piękny czwartkowy dzień. Miała być szybka robota, szybki dojazd do pracy. E, niestety Skodzina uległa awarii. Woda poszła do oleju, do silnika i no i się zatarł silnik. Miałem dojechać na, na już do końca, ale no, no niestety, i co najlepsze, że sprzęt wrócił od mechanika z e, roboty, nie? Żeby, żeby zrobić go i mm, miała być wymieniona uszczelka, biegi poprawione, a się okazało, że <laughs> nic nie zostało zrobione. No, także takich mamy mechaników. E, I to taka to robota, słuchajcie. Muszę teraz poczekać na lawetę. Laweta przyjedzie do mnie do domu. Sprzęta, bo już w ogóle wziąłem tłumnik, bo w Maniku tam jest robiony tu, wiesz, żeby miał być wymieniony tłumnik, zawieźć od razu do mechanika, niestety nie dojechałem. No i czekam na lawetę, przyjadą, zawozimy go da, do mnie na podwórko, biorę B M W, jadę, jadę do tam, gdzie miałem dojechać. To prawie taki sportowy. <laughs> Także taka to o robota. Ach. Widać, że nie ma oleju, tylko czy olej pewnie też, ale o. Zobaczcie. Jest normalnie woda. Bynajmniej tak mi się wydaje. A to, to, to kurwa tutaj jest. Dobrze do silnika nie wleciało. Zobaczymy. O! Wody nie ma. Niedawno wlewałem. Wszystko idzie gdzieś chyba w silnik. Królewski orszak, nie daj mu panie. <laughs> Laweta już jest, <laughs> także zaraz pakujemy <laughs> i jedziemy. O, leci, leci. Trzeba nagrać ten moment. <laughs> Ty może ja tam wejdę, będę sobie kierował, co, czy nie?
Widzowie, my kończymy właśnie robotę, godzina siedemnasta, dzisiaj trochę wcześniej, bo drzwi przyjechałem na to pole, bo wcześniej tu zostawiłem. Ładnie to wygląda. O! Chmurzy się, czyli te deszcze, które miały być w nocy, na pewno będą. Na pewno będą. I to tak. Dobra. Zapinam drzwi i jadę na bazę. Widzowie, to jest agregat ym, do orania bezorkowego, czyli pług bezorkowy, <laughs> jak, jak by to nazwać. <laughs> Widzieliście takie cuda? Nie trzeba orać, tylko tym się przejeżdża i bajeczka. Co tu jest? Aha, takie zęby, wał i tym się orze.
Nie zdążę, kurwa nie zdążę. Kurwa będzie na YouTubie tak.
Możesz być na YouTubie czy nie?
Może, oczywiście.
<laughs>
Szymek Płaskocin opowiadaj. Zaraz i przez te, przez wiedzę trzeba przejść. On tam sieje kukurydzę? Dobra, pójdziemy. Jakbyś tam liznął tak kurwa, żeby jej nie było widać, to będzie zajebiście.
Powiem ci, że takich cudów to nie widziałem jeszcze. Zobaczcie widzowie, ile się gleba podniosła po tym sprzęcie. Z dziesięć z piętnaście centymetrów, czyli spulchniona.
Ale widziałeś jakie zęby?
No, to ile? Co ze trzydzieści centymetrów chodzi, nie?
Chuj, nie?
Tej materii organicznej pod na sad to luks potem.
To była kukurydza, gnojowica, przyorane wszystko, zaorane. I teraz kukurydza, na drugi rok będzie znowu gnojowica, przyorane i sad.
I sad. No. No.
Trzy hektary, myślę, że dwadzieścia tysięcy drzewek na pewno będzie.
Tutaj, tak?
Tak, na trzech hektarach.
No to jest szeroko.
dwadzieścia tysięcy będzie na pewno.
Mm. I co, i siatki wszystko.
Jak nie? Oczywiście. Jak nie lepiej.
No tak.
Ale dwie dychy powinno wejść. Zależy, jak będziemy tam szybko jechać i tak, co trzy na pół.
Co pół metra? Co pół metra? Czy, czy ty ile zdążysz sadzić?
Trzy na pół ile zdążymy wsadzić.
<laughs>
Jak jedziemy półtora na godzinę, to jest yy, co sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, a jak jedziemy, jak jedziemy wolniej, to jest pięćdziesiąt pewne, sześćdziesiąt, tak, tak wygląda.
Aha, no tak.
Ale jak półtora na godzinę jedziemy, tak przeważnie wychodzi pół metra. Nie?
Mm. Nie no, tak przecież wszędzie masz tak już sadzone te sady, nie?
Tak, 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 tak.
Że
Trzy na pół. Nie?
co pół metra.
Teraz jedenaście, nie?
No.
Tam Audi to normalne, żeby takie druga jeździ.
<laughs> Po tym zaoranym już by nie pojechała raczej.
O ile?
<laughs> Nie, nie pojedzie, zakopiemy się.
O ile?
<laughs>
Nie chcę mu psuć, bo będziemy sadzić. O ile?
No ta, nie, nie będziemy, nie ma co psuć. <laughs>
<laughs> Możesz przegrać tylko połówkę.
Chuj, o tą, po, o tą połówkę co ten.
Nie mówię więcej.
<laughs>
To była drenacja, to jest miękko jak cholera, nie? Zobacz.
A ciekawe by ty, bo załóżmy nie było uprawiane, tylko na, na ugór.
Zobacz, jak to głęboko idzie, widziałeś? Też ogarnij to, bo to jest...
No.
Meś podniosła, widziałeś?
No, no, spulchnia ładnie.
I masz ją tak jak bronę, bronę mamy, nie? Tej firmy.
Mhm.
Tej firmy.
Spulchnia ładnie. To coś jakby gruber z tyłu wały.
Widziałeś? Tak, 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 tak.
Ładnie to wychodzi.
No i oczywiście mieliśmy, wiesz, zrobić tym i po tym agregatem, ale to ziemia się bardziej wysuszy niepotrzebnie, bo jak będziemy sadzić, to i tak musimy potem wszystko broną równać.
No tak.
Wiesz, o co chodzi, także bez sensu, nie? Praktycznie.
Niektórzy, powiem ci to, i po oraniu od razu sadzą, potem broną przejeżdżają, ale to po oraniu to już takim zwykłym to jest tak nie za bardzo.
Tak, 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 tak. A tutaj zawsze było robione co roku tak, że wiesz, że robiliśmy tym albo pługiem i agregatem jeszcze takim sześciometrowym wielkim, żeby był stół, ale to bez sensu, bo ta ziemia się bardziej wysuszy, a to dlatego.
Tutaj to jest dużo równiej, nie? No. No i potem znowu trzeba jeździć.
Tak, i potem znowu trzeba jeździć, to wszystko, wiesz, robić, nie?
Byk. A on pewnie ma te amortyzowane ośki, to on tam, tam nic nie czuje, nie?
Wszystko, co, co chce.
Jak co jak jedzie. Widzowie, wreszcie tłumnik w maniku zrobiony, picabello. <laughs> Jedzie się jak, jak, jak trzeba. <laughs> No, za mną jedzie B M czka. Ciekawe kogo, co? Kuba, hamuj.